Moje pieseczki kochane, moje słowo.
Zmarł Tadeusz Fijewski. Przeżył 67 lat, z których 56 poświęcił sztuce.
Moje, moje, moje. Moje, moje, moje. Moje takie śliczne.
Z archiwalnych kronik przypominamy fragmenty naszych reportaży o wielkim aktorze.
Mam ze Stefciem Rogulskim jeszcze starego, ze starego kina jeszcze. Następnie tu <laughs> jako cudowne dziecko występowałem. Jeszcze w Madame Bovary.
Rewizor z Janem Kurnakowiczem.
Moje uszanowanie.
Przepraszam.
Nie szkodzi. Najuprzejmiej dziękuję.
Był artystą o wyrazistej osobowości i niezwykle szerokiej skali aktorstwa, od ról komediowych do głęboko dramatycznych, ale każda z kreowanych przez niego postaci promieniowała wewnętrznym ciepłem, optymizmem. W garderobie artysty przygotowania do występu w sztuce Moliera chory z urojenia.
Mogę gadać co chcę, zawsze mnie zostawiają samego. Antosiu! Szelmo! Małpo! Wścieknę się! Do wszystkich diabłów! Biednego chorego zostawić samego.
Odszedł aktor ceniony za kunszt, powszechnie lubiany.
Bo miasto z pól przybliżało się do wsi i miały być w sadach stawiane domy. Drzewa leżały na ziemi, ale wciąż kwitły i pszczoły na nich siadały. Można było całą gałąź łamać, nieść ją sobie, a potem ją wyrzucić w błoto. Każdy wtedy chodził z kwiatkiem, jakby było święto.
Biuro konstrukcyjne Łódzkich Zakładów Radiowych Fonica. Tu powstają nowoczesne typy gramofonów, od popularnych do aparatów o najwyższej jakości odtwarzania.
Przed 22 laty w Fonice podjęto produkcję znanych gramofonów Bambino, które do dziś jeszcze są używane w wielu polskich domach. W miarę upływu lat wyższe stały się nasze wymagania, wzrosły też ambicje fabryki. Na taśmie aparat Daniel, stereofonia, wysokie walory techniczne, nowoczesna obudowa. Wytwarza się tu także aparaturę dyskotekową, a od kilku lat również wzmacniacze stereofoniczne, które zyskały uznanie odbiorców. Wyroby łódzkiej fabryki znane są i poza krajem, zdobywają medale i dewizy. Czego to już u nas ludzie nie wyrzucają na śmieci? Nawet z szumnych zapowiedzi artystycznych pozostały tylko strzępy. Przypadkowe sąsiedztwo kiosku gazetowego ze śmietnikiem. Trochę my jesteśmy winni nieporządkom, ale trochę służba miejska, która niezbyt starannie wykonuje obowiązki. Wygodne dojście, bo część śmietnika rozebrano na domek jednorodzinny. Małe pojemniki zostały zamienione na wielkie, rzekomo bardziej nowoczesne, ale cóż z tego, skoro pasują nie do wszystkich samochodów śmieciarek. Powstał spór kompetencyjny między zakładem oczyszczania a administracją domów. Kto po opróżnieniu ma wstawiać pojemniki na podwórka? Spór trwa, a zbiorniki szpecą ulice. Niektórzy ekonomiści twierdzą, że duża ilość odpadków świadczy o zamożności społeczeństwa. No dobrze, ale czy aż tak musimy się tym afiszować? Czterokonny dyliżans przemierzył trasę z Kołobrzegu do Świnoujścia. Przekazał pocztę do rąk dowódcy 16-tysięczno-konnej Pomeranii. Prom pod polską banderą, zbudowany w szczecińskiej stoczni, wyrusza w pierwszą podróż do Anglii. Po drodze Kopenhaga. Wita latarnią w kształcie butelki słynnego piwa Tuborg. Krótki postój i dalej w rejs. Restauracja, kawiarnia, kafeteria, karczma polska, bar. Na Pomeranii jest się gdzie pokrzepić, a kuchnia i obsługa znacznie lepsza niż na lądzie.
I oto po dwóch dobach cel podróży. Miasteczko Felixstowe, 80 mil od Londynu. Pomerania może zabrać 277 samochodów osobowych albo 26 zestawów drogowych. Dogodne połączenie Polski z Wielką Brytanią. Polska bandera pojawia się coraz częściej na szlakach promowych Bałtyku i Morza Północnego. Droga powrotna Pomeranii prowadzi przez kanał Kiloński. Miłe spotkanie w morzu z innym promem polskiej żeglugi bałtyckiej. Ruiny starożytnego miasta Inków w Boliwii. Indianie, rdzenna ludność obu Ameryk, bytują dziś często w warunkach równie prymitywnych jak ich przodkowie. Indianie Ameryki Północnej źle asymilują się w świecie współczesnej cywilizacji, żyją w rezerwatach i rzadko tylko je opuszczają. W Kanadzie wypłata czynszu za oddaną państwu ziemię obowiązuje stawka sprzed 100 lat, $5 rocznie dla jednego członka rodziny indiańskiej. W Ameryce Południowej Indianie stanowią większość biedoty wiejskiej i proletariatu miejskiego. Gnieżdżą się w prymitywnych chatach i slumsach, uprawiają ziemię sposobami sprzed wieków. Nędza wygania ich do miast. Migrują całymi rodzinami, szczepami, ale i tutaj nie znajdują oparcia. W dzisiejszych pariasach trudno rozpoznać potomków wielkich i dumnych wojowników. Tradycja indiańskich rodów pogrąża się w niebyt. Doroczna wielka impreza w Białym Borze w województwie koszalińskim. Do tutejszej stadniny przybyli jeźdźcy, by wziąć udział w pięknej sportowej przygodzie.
Rozpoczyna się pogoń za lisem. Mglisty, leśny teren i dziesiątki przeszkód do pokonania. Jest trofeum. Lisia kitka wprawdzie niewielka, ale radość zwycięstwa ogromna.